Ćwiczenia zespołowe prowadzone są w grupie pacjentów, którzy posiadają takie same bądź zbliżone dolegliwości. Są one prowadzone przez doświadczonego fizjoterapeutę. Ich celem jest poprawa kondycji ruchowej, kształtowanie prawidłowej postawy ciała oraz podniesienie ogólnej sprawności i wydolności fizycznej ustroju. Ćwiczenia grupowe są szczególnie polecane osobom, na których to właśnie grupa działa mobilizująco i pobudzająco. Ćwiczenia mogą odbywać się na sali gimnastycznej, ale również na wolnym powietrzu. Ubiór osób ćwiczących powinien być lekki i niekrępujący ruchów. Czas trwania jednej sesji to od 15 do 30 minut, przy czym warto dodać, że ćwiczenia ogólnie usprawniające powinny być przeplatane ćwiczeniami oddechowymi i relaksacyjnymi. Fizjoterapeuta powinien przewidzieć także kilka przerw w zależności od stopnia zmęczenia pacjenta. Tempo ćwiczeń należy dostosować do pacjenta, który w danym zespole jest najmniej sprawny fizycznie. Ćwiczenia krążeniowo-oddechowe nie są wskazane dla osób, które odczuwają silne bóle w trakcie ćwiczenia oraz przy stanach zapalnych stawów i tkanek okołostawowych. W zależności od rodzaju schorzeń, klinika uzdrowiskowa Pod Tężniami proponuje gimnastykę krążeniowo-oddechową, ogólnokondycyjną, relaksacyjną oraz gimnastykę dla osób ze schorzeniami kręgosłupa.